Moi kochani, dzisiaj robimy Mai małą niespodziankę, bo wynająłem nam fajny domek. Jak widzicie, jesteśmy już w sumie na miejscu. Maja aktualnie siedzi w aucie i w sumie powinna już się domyślać, o co chodzi. W każdym razie nie wiedziała o tym wcześniej, także miejmy nadzieję, że będzie zadowolona. Żółwik, możesz wychodzić.
Żółwik? A gdzie?
Eee, no na przykład na dwór, bo pada deszcz. I tak przyjechaliśmy tutaj jakoś godzinę spóźnieni, bo pogoda jest po prostu tragiczna. I tragiczne też byłoby, gdybyście nie subskrybowali tego kanału razem z dzwoneczkiem, bo dzięki temu jesteście na bieżąco ze wszystkimi filmami, które się tutaj pojawiają. Na dwadzieścia tysięcy lajków oczywiście lecimy z kolejnym odcinkiem, także klikajcie dużo łap w górę. No i co? I my chyba wchodzimy do środka. Tylko żeby dostać się do środka, musimy znaleźć skrzyneczkę z kluczem.
Skrzyneczkę z kluczem?
E, tak, dostałem wiadomość, że przy drugim budynku gdzieś jest skrzyneczka i w niej mamy do wpisania tajemniczy kod. Tylko no właśnie, najpierw trzeba to znaleźć. A w takich warunkach może to nie być zbyt łatwe. Aha, to pomieszczenie jest zamknięte, czyli tutaj nie wejdziemy. Może tutaj coś zobaczymy przez to okno. Chociaż to okno jest tak brudne. Eee...
Ja jestem przerażona.
No, ja bym chciał po prostu znaleźć klucz i wejść do domu, bo nie dość, że jest zimno, pada deszcz, to jeszcze jest ciemno.
I mega strasznie. Nie ma tu jakiegoś światła do zapalenia.
Nie wiem, tutaj są kolejne drzwi, ale też są zamknięte.
O!
A te? O, ma...
Znalazłam światło!
Mamy światło. Aha. Tutaj jest chyba skrzyneczka przy włącznikach.
No miejsce na wpisanie tajemnego kodu jest. A jaki jest kod?
Jeden, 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 jeden.
Serio? Ej, żaden włamywacz by na to nie wpadł.
Uwaga, teraz czy kod działa tylko.
Ale nawet jeśli to działa, to ja się boję tam wejść.
Ale to nie wchodzimy tam, przecież tu chyba będą klucze do domu, nie?
Aha!
A to jest drugi budynek. Nasz główny jest w tamtym miejscu. Dawaj, Maja, pośpiesz się, proszę cię. Ja zamarznę.
Mi też jest zimno. O!
Maja nie byłaby dobrym włamywaczem. O, mamy klucze. No to co? To teraz do domu.
Mam nadzieję, że tam wygląda to nieco lepiej niż tu.
Szczerze mówiąc, ja też mam taką nadzieję. Maja aktualnie tam walczy z drzwiami i w sumie nie za bardzo chcę ją martwić, ale jakby ten domek totalnie nie wygląda jak to, co rezerwowałem. W każdym razie może wygląda to wszystko tak strasznie przez to, że jest noc i przez to, że pada deszcz, a w rzeczywistości będzie fajnie.
Na pewno będzie fajnie. Dobra, wchodzimy do środka.
Nie, nie drzyj się. Eee...
Co to jest? Co to jest?
Eee, może ktoś coś malował?
Malował?
Miał mokre ręce i, i, i wiesz, i to jest farba?
Cokolwiek to jest, chciałabym zmyć to z ręki, więc może otworzysz te drzwi, bo ja już tej klamki nie dotykam.
Jak masz brudną rękę, to weź to otwórz.
Ty sobie żartujesz?
A co, ja teraz będę za to łapał?
Przecież to farba pewnie jest.
No ale to po co mamy być w dwójkę brudni z farby?
Dobra, ale pierwsze co? Idę myć tą rękę.
No, pierwsze co, to trzeba... No i złapałem za to.
Serio? A ja drugi raz za to złapałam, a ty i tak to chwyciłeś? Dobra, gdzie tu jest jakieś światło?
No, niby nad nami, ale... A włączniki są tam. No i jest światło.
Jakaś maszyna? Co to są za klucze?
Okej. Okay. Eee, to wygląda nieco dziwnie.
Czy to są jakieś widły? Ja myślałam, że to wieszak na początku.
Eee, ja się trochę boję ogólnie, ale dobra, odwieźmy to. Eee, choć poszukamy łazienki, żebyś to wyczyściła. Tutaj kolejne światło. Zapalajmy może wszędzie światła. Teraz wygląda tu nieco lepiej. W każdym razie dalej nie widzę łazienki.
Ja też nie widzę, a bardzo bym chciała. Ziutek chciał się wykazać, zarezerwować nam domek i zarezerwował coś takiego z jakimiś kluczami, nie wiem, do jakiegoś lochu, którym trzymają nie wiadomo co. Tu są może łazienki.
Eee, co?
Dobra, to nie jest łazienka.
Aha, okej.
Co to za domek żeś znalazł?
Teraz to jestem już w stu procentach pewien, że to nie jest ten domek, który wynająłem.
Co? Jak to nie jest ten domek, który wynająłeś? To gdzie my jesteśmy?
Mm, no właśnie, nie do końca wiem. Poszukajmy na razie łazienki, okej? Tu może będzie łazienka.
To ja poszukam łazienki, a ty może się dowiedz, co my tutaj w ogóle robimy. Jak my tutaj niby weszliśmy, skoro to nie jest nasz domek?
No właśnie, to jest nieco dziwne, bo kod tak jakby pasował. Klucze dostaliśmy, jesteśmy w środku.
Mamy łazienkę w końcu. Tam mam sobie rękę umyć?
Tam się myje dupę, wiesz?
A. Jeśli to mi nie zejdzie z ręki, to zobaczysz.
Na pewno zejdzie, przecież to tylko farba. <laughs> A mamy coś, żeby to wyczyścić?
Nie, nie mamy.
A może tutaj jest mydło? O kurde, jest. Trzymaj.
Podwij mi rękawek lepiej, przydaj się na coś. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Na początku też nie wiedziałam, co się dzieje, bo to miała być jakaś niespodzianka dla mnie. No to jest chyba niespodzianka i dla mnie, i dla Ziutka, bo on sam nie wie, co my tutaj robimy.
Ty to słyszałaś?
Co?
No coś za mną... Ja idę tutaj. Tak jakby się szafka zamknęła, taki... Ja już nie wychodzę z tego kibla.
Wychodzisz! Wychodzimy razem. To nie schodzi! Zeszło mi tylko to, co było mokre i mam rękę nadal całą czerwoną. I co, będę tak teraz chodziła, tak?
Wytrzyj tą rękę papierem i nie gadaj. Trzymaj. Wychodzisz pierwsza.
A kto zarezerwował domek? Jak zawsze ja. Ja na pożarcie. Nikogo nie ma. Wow.
Ogólnie doszliśmy do tego, że po prostu zadzwonimy do właściciela, zapytać się, o co tutaj chodzi, czemu ten domek wygląda inaczej niż na zdjęciach, z czego była ubrudzona klamka, czemu co jakiś czas tutaj coś strzela i dzieją się różne inne dziwne rzeczy.
No. Przed sekundą, jak tu siedzieliśmy, to zamknęły się same drzwi od łazienki.
No to akurat mógł być przeciąg. A pytań mamy naprawdę sporo. Mam nadzieję, że jeszcze nie śpi. Jest w sumie dziewiętnasta trzydzieści, także nie powinien spać.
Tym bardziej, że wynajmuje komuś domek.
Okej, zapowiada się ciekawie.
Może nie słyszy. Może zadzwonimy jeszcze raz, może napiszemy mu milion wiadomości.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Okej, to może napiszmy do niego es em es a, wiecie, może coś robi, poszedł się myć, z psem na spacer i nie wziął telefonu. Nie wiem, możliwości jest pełno, tak? Co napisać? Witam.
Może na razie, żeby go nie spłoszyć, to napisz mu, że czy mógłby pan oddzwonić
Proszę oddzwonić w wolnej chwili. Dobra.
w wolnej chwili. To powie, że nie miał wolnej chwili.
A co mam mu powiedzieć?
Weź do nas dzwoń w tym momencie, tak?
No nie, ale proszę o pilny kontakt. O, tak piszą dorośli ludzie. Zagrać ci na gitarze?
Eee, ja bym nie ruszał tutaj nic. Nie. <laughs> Zagrać ci na gitarze? Nie, ja bym nic tutaj nie ruszał, a Maja już z łapami leci w stronę gitary. Jak ty nawet na gitarze grać nie potrafisz.
Ja grałam kiedyś.
Tak?
Tak.
I co nam zagrasz teraz? Okej. Psy dupami szczekają.
To się nazywa My Sheila. Oh, my Sheila. Oh, my Sheila. Oh, my Sheila. I teraz piosenka o dzisiejszej nocy. Ziutek wywiózł mnie do czarnej dupy i jesteśmy w domku, w którym jest źle i bardzo chciałabym przeżyć. Ojeje. I teraz solówka.
Ogólnie doszliśmy... Na Maję ten dom wpływa na pewno negatywnie. W każdym razie doszliśmy do tego, że gorzej być już chyba nie może. Czekamy po prostu na kontakt od właściciela.
Osmarkałam się.
I w międzyczasie, nie wiem, pogramy sobie w jakieś gry albo na playu.
W międzyczasie.
Tam są gry.
W międzyczasie to ja też doszłam do pewnego faktu. Powiedzieć wam? Tobie powiem. Doszłam do tego, żebyś więcej nie robił takich niespodzianek po prostu. I ja rozumiem, że chciałeś dobrze, prawda? Ale na następny raz po prostu szukanie i rezerwowanie domku zostaw lepiej mi, bo nie poszło ci najlepiej.
Dobra, zobaczmy może po prostu jakie mamy gry. O ile coś tutaj sensownego będzie. Co ty robisz?
Jamurka.
Ale w sumie nie chcę go!
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
<laughs> Co? Jesteś jakaś walnięta?
Bo ta bułka jest sucha, wysuszyła się i mi się do zębów przykleja. Mam zęby obklejone w bułce. Dobra, przytrzymaj mi.
Ale po co, jak nie chciałaś?
Przytrzymaj mi, bo muszę siku. Tylko nie zjedz mi go.
Ale nie chciałaś, to go zjem. <laughs> No dobra, no. Nie zjem. Poszukam jakichś gier. Chociaż szukanie gier, mając zajęte dwie ręce, jest...
Co ty robisz?
Kurde, ale się wystraszyłem!
Ty jesteś normalny? Po co?
Bierz tego burgera ode mnie.
Nie biorę żadnego burgera, ja chciałam siku. Po co światło gasisz? Nawet tu mnie musisz straszyć, tak?
E, ja światła nie gasiłem.
No nie, samo się zgasiło, tak?
Prąd mogło wywalić? Halo? Byłem tam, jak miałem zgasić światła. Nawet nie wiem, gdzie tu się gasi te głupie światła. I co teraz? Może pójdźmy do auta po latarkę i poszukamy bezpieczników?
Ja nic nie będę szukać, ja muszę siku. Po latarkę też nie idę. Już miałam sikać spokojnie i nie miałam światła. Poświecisz mi?
Co ci poświecę?
No masz lampkę. Ja muszę siku i potem pójdziemy. Ale musisz mi poświecić, bo po ciemku nie idę siku. Ale nie nagrywaj mnie.
<laughs> Nie nagrywam.
Nagrywasz.
Nie.
Zobaczyłam w lustrze.
Nie nagrywam.
Nagrywasz. Ja się rozbieram. Ciągam majtki. Robię to. A potrzymasz mnie za rączkę.
Oh my god. Nie słyszałem tego pytania. Znowu za to złapałaś.
Mhm. No chciałam zamknąć drzwi. Niech będą otwarte.
Światła się nigdzie nie chcą zapalić. Halo? E no, jest naprawdę super. Nawet nie wiem, czy mamy w aucie jakąś latarkę. Szczerze mówiąc, to najchętniej po prostu bym stąd już pojechał. Nie wiem ogólnie też, gdzie jest Maja. O. Czekajcie. Jest latareczka. Na szczęście naładowana, także tyle w tym wszystkim dobrego. Teraz tylko musimy znaleźć bezpieczniki. Ja już dzisiaj z tego domku nie wychodzę, naprawdę.
Ej, chodź tu.
Chodź tu. Co, nie możemy iść do domku po prostu?
A podnieś tą kartkę. Złap ją.
Eee, i co z tą kartką?
No zobacz.
Nasze zdjęcie. I co, i ty chcesz mi powiedzieć, że ty tą kartkę tutaj znalazłaś?
Tak, leżała na ziemi, także jeśli robisz sobie ze mnie żarty, to powiedz o tym już teraz, bo zaczynam się coraz bardziej bać.
Eee, tam ogólnie nie byliśmy, a wygląda to dość dziwnie.
Co tam robi jakiś domek?
Mnie bardziej zastanawia, co tutaj robi nasze zdjęcie.
Nie wiem, ja jestem przerażona i co prawda nie chcę być w tym domku, ale tym bardziej nie chcę być na podwórku, więc znajdźmy tylko te bezpieczniki, czy co to tam jest i włączmy tam światło i wracajmy do środka i przemyślimy, co robimy dalej, bo...
Tu pies gdzieś chodzi.
Tu jest strasznie.
W sensie, wiesz, bezpieczniki będą w domu, nie żeby coś. Nie wiem, czemu Maja chodzi tu po podwórku.
Um, bo zaciekawiło mnie, co na tym podwórku jest. Czy ty to widzisz?
No, ktoś sobie zrobił ławkę.
A to widzisz? Ten domek wygląda jak wyjęty z horroru jakiegoś. A patrz, jeszcze najlepszego nie widziałeś. Popatrz tam do rogu.
Eee, czy my chcemy iść to sprawdzić?
Możemy iść to sprawdzić, ale jeśli coś stamtąd wyskoczy, to jak uciekniesz i mnie tam zostawisz samą, to jest po tobie.
Eee, oczywiście, że będę stamtąd uciekał. Nie wiem, mam nadzieję, że Maja sobie robi ze mnie jaja.
Jak ja mam sobie z siebie robić jaja? Z czym?
Z karteczką.
Nie! Leżało na ziemi. Ja się boję jeszcze bardziej niż ty.
Nie wiem, tutaj nic nie ma chyba. No ale to jest przecież niemożliwe, żeby karteczka z naszym zdjęciem leżała na jakimś randomowym podwórku.
No, niemożliwe, a jednak.
Dobra, nie wiem, wracamy do domu.
Tutaj co chwilę są tak straszne dźwięki, że ja naprawdę dostanę tutaj dzisiaj zawału. A najgorsze jest to, że ta karteczka jakoś musiała się tutaj znaleźć. Raczej sama nie przyfrunęła, więc ktoś ją musiał tutaj zostawić, więc chciałabym wracać do domu, w którym jest światło.
No właśnie, co do światła, czemu tam się pali światło na górze? Jak prąd sam wrócił?
Nie no. Jest światło.
Drzwi się same na moich oczach otwierają, no patrz! Ty to widzisz?
Ciężko tego nie widzieć.
Nie dość, że wróciło światło, drzwi się same otwierają. Na dworze przed chwilą był jakiś trzask. Także ja nie wiem. Ty naprawdę zdjęłaś buty?
Z przyzwyczajenia. Może weźmy te grabie do obrony.
E, ja to po prostu bym chyba poszedł po rzeczy, wsiadł do auta i pojechał do domu.
Ja chyba też, ale ciekawi mnie, co jest na górze.
Mnie nie ciekawi.
Ale tam się świeciło światło. Nie byliśmy na górze. Może zawołajmy, czy ktoś tu jest. Tak robią na horrorach.
Tak, i przyjdzie nam się przedstawić ktoś zaraz. Ja pierdzielę.
Halo? Czy jest tu ktoś? Jeśli tak, to powiedz.
Ja jak widzę takie schody i nie wiem, co jest na górze, to przychodzi mi do głowy tylko jedno. Dobra, zabieraj te rzeczy, bierz McDonalda i idziemy stąd.
Na górę?
Do auta i do domu, gdzie na górę?
Ale nikt się nie odezwał.
Tak, i z dupy się światło zapaliło na górze.
Może jak wrócił prąd, to jakoś tam się zapaliło. Nie wiem. Wynająłeś ten domek i ja chcę z tego skorzystać.
Dobra, idziemy tylko na szybko zobaczyć górę i stąd spierdzielamy.
O, idziesz pierwszy, jak miło.
Jak się świeci światło, to jeszcze nie jest tak źle. O kurde. Popatrz, co tu jest.
Pianinko!
Najgorzej na świecie, popatrz to.
Robisz straszny klimacik. Ej, a wiecie, że ja umiem grać na pianinku? Ja nam rozweselę humor. Patrzcie.
Jak Maja chce sobie grać na pianinie, to niech sobie gra. Ja na...
Ej!
Ja na przykład ubieram buty, ja stąd idę. Już od samego początku wiedziałem, że coś jest nie tak.
Nie zostawiaj mnie samej.
Mamy wszystko?
No tak, wszystko mamy.
Zamykałaś drzwi?
Nie, nie denerwuj mnie nawet. Czy my jesteśmy tu zamknięci?
Na pewno nie zamykałaś tych drzwi?
No nie zamykałam!
Eee, musimy wracać tamtędy, nie wiem, jakimś oknem?
Oknem?
No nie wiem, no czymkolwiek, przecież nie będziemy tutaj siedzieć.
No teraz to ja się boję tam wracać. Ale dobra, chcę stąd wyjść.
Tutaj jest jakieś okno tak jakby tarasowe, tylko tu jest siatka. O! Ale da się wyjść. Dawaj, wyłaź szybko.
Cicho.
To tak strasznie tutaj wszystko wygląda. Dobra, do auta tam, nie?
Jezu, jak się przestraszyłam.
Czego?
Tak jakoś dziwnie latarką poświeciłeś, że jak przechodziłeś, to w domu był cień, ale to był twój cień. Chyba. Ja.
Pies na ulicy sobie chodzi. Najgorsze w tym jest to, że musimy otworzyć bramę, a nie chciałbym, żeby ten pies mnie pogryzł. On chodzi i cały czas mordę drze tylko. Ale aktualnie go chyba nie ma. <gasps> Wszystko jak zawsze przez Maję.
Przeze mnie, a kto domek zarezerwował? Tyle by było z niespodzianki.
Nie wiem, dobrze, że udało się stamtąd wyjść. Spierdzielamy z tego miejsca jak najdalej. Problem, że nie wiem gdzie jechać. Może Maju wbijesz nawigację, co?
O, no może tak.
Eee, my tędy nie jechaliśmy.
Nie, to prawda, nie jechaliśmy tędy.
Patrzcie, gdzie Maja mnie wyprowadziła nawigacją. Czy ty sobie robisz jaja?
Nie robię sobie żadnych jaj, ja też chcę stąd jechać. Ty wiesz, jak ja się boję?
Zaraz mi jeszcze coś z lasu wyskoczy. Albo przebijemy oponę. Nie wiem, są tu takie dziury, że ledwo idzie jechać.
Wow! No nic, fajnie było, fajna niespodzianka.
No było super, tak.
No, zaskoczyłeś mnie, naprawdę, muszę ci to przyznać.
Eee, szczerze mówiąc, ja też jestem zaskoczony, a jeszcze bardziej zaskoczony będę, jak dojedziemy do domu, ale z tego filmu to już by było na tyle. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem. Tutaj oczywiście wyświetlają wam się teraz następne filmy, które koniecznie musicie sobie nadrobić, bo naprawdę warto. Także klikajcie koniecznie w jeden z nich i lepiej się pośpieszcie, bo znikną one dokładnie za trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.